Udało ci się.
Prezencik dla ogra!
Shrek, mordo moja!
Spokojnie, ośle. Muszę załatwić to i owo. Spotkamy się na zewnątrz.
Ta, wiem, już raz to mówiłem. Ja nie wiem, czy my ciągle musimy powtarzać te same kwestie.
Zapisuję.
Hej! Nieźle! To dla mnie? No proszę! Nie, no bez przesady. To dla mnie? Gol! Nie jest dobrze. No? Nie, no bez przesady. Mam tu coś dla ciebie. Hej, au! A nie to. Uwaga, może boleć. Tak jest. Prezencik dla ogra. Znalezione, nie kradzione. Tak jest. Fajnie. No tak! Kolejna anonimowa ofiara. Z drogi, szczurze! Szczur w sosie własnym. Palcem zjadł.
Oby to nie były wampiry. Lubię nietoperze. Może trochę przesadziłem. Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabiję.
Do ataku!
Prosto w dziesiątkę.
Walczcie!
Przepraszam, przepraszam.
Tu jest!
Jak ktoś mnie nazwie picusiem, zabiję.
Walczcie! Za honor! A
Miłego dnia!
ku chwale ojczyzny!
No, taką szczeną to można kroić cebulę. Nieźle, nieźle. O, zobacz, monetki. Juhu.
Co do... Jeszcze jeden? Broń się, łotrze!
Mam tu coś dla ciebie. Może trochę przesadziłem. Uwaga, może boleć?
Gdzie moje spodnie?
Tylko w telewizji życie jest piękne i pozbawione trosk. O!
Cześć, słodziutki. Nie wiedziałem, że w więzieniu mają room service. A, zgrozo!
Trochę szacunku, ośle. To nasza tajna broń.
Tajna co?
To dzieło młynarza. Wiesz, tego od żwirka.
Pomoże nam zdobyć zamek.
Co zdobyć?
Nie ma żartów. Utwardzany piernik.
W polewie waniliowej i z lukrowanymi guziczkami. I to ma niby wzbudzać lęk? A, no tak, duży jest, rozumiem.
Mogę dostać lukrowany guziczek? Niekoniecznie do walki.
Wściekły ciastolud na 12:00! Ładować katapulty! Bomby mleczne ładuj! Ruszać się, ruszać! Nadeszła godzina próby!
Zaczęło się. Co rozkażesz?
I ja się tym zajmę, złotko. Shrek, co rozkażesz?
Rozwalimy bramę, zrobimy Fionę.
Jak chciałbyś wyrwać jakieś drzewa, to się nie krępuj. To tylko scenografia. Rozwal namioty! Może w środku coś będzie.
Ten, w czyich żyłach płynie syrop klonowy, nie wie, co to lęk.
Potwór!
Zajmij się drzwiami, w których pojawiają się rycerze.
Śmierć z ręki ciastka żenująca!
A niech to!
Nie mają z nami żadnych szans.
Nie, no nie miękka! O nie, rozmięka, rozmięka!
Tam! Złap ten wóz i rzuć w most zwodzony.
Na pomoc! Naprzód! Czas sklepać parę masek! Ty wiesz, że niezły jesteś?
Atakować?
Stoj, mamy problem.
Nadchodzi zemsta drożdży! Krocz, Pączku, krocz!
Rozpadam się!
Ku chwale ojczyzny!
Co do...
Brać ich!
O nie!
Szybko! Zbóż mury i wejdź do zamku.
O rajku!
Mała rada. Unikaj kontaktu z mlekiem.
Ale im się spieszy.
Ten, w czyich żyłach płynie syrop klonowy, nie wie, co to lęk.
Stać! Do ataku!
A niech to!
Nie mają z nami żadnych szans. O nie!
Może w cukierni, ale tu nic nie znaczysz! Uwaga!
Potwór!
Z drogi!
O nie, rozmiękam, rozmiękam. Nie, wymiękam.
O, uwaga, będą strzelać mlekiem. Zniszcz krowomioty! Nie mają żadnych szans!
Ale się porobiło!
Rozpadam.
Och nie! Śmierć z ręki ciastka! Krowomioty! <laughs> Nie ma żartów! Nie przejmuj się! Atakuj! Miodzia! A zgroza!
Houston, mamy problem.
Ratunku! Na zamek! Czy mi się to śni? Pamiętaj, musisz być twardy! Co to za potworne maszyny? Senkutsu Harakiri Toyota!
Idziemy. Gdzieś tu musi być Fiona. Teraz musimy znaleźć salę balową i przerwać tę szopkę.
No proszę, sala balowa. Czy to nie tu zwykle urządza się bale?
Tam jest brać go!
Nieźle, nieźle. A niech to. Nieźle.
Walczcie!
Prosto w dziesiątkę. Przepraszam, przepraszam. Fajnie. Hej! Hej! To dla mnie? No taką szczeną to można kroić cebulę. Uwaga, może boleć? O tak! Miłego dnia! Ładnie tu u was. O, znowu monetki. Dopóki nie dowiem się, do kogo należą, równie dobrze mogę je przechować. Albo lepiej, wydać. Prezencik dla ogra. No proszę. Tak jest, tak jest. To dla mnie? Hej, au!
Kolejna anonimowa ofiara. Co?
Moje gratulacje. Uzyskałeś dostęp do poziomu bonusowego. Skup się. Musisz zebrać jak najwięcej monet. Zegar tyka, więc w przeciwieństwie do reszty gry nie ma tu miejsca na żadne wygłupy. Zaczynamy odliczanie. Gotowy? Start!
O, znowu monetki. Dopóki nie dowiem się, do kogo należą, równie dobrze mogę je przechować. Albo lepiej, wydać.